Panowie, proszę o zabranie głosu. Dziękuję, witam Państwa. Dziękuję za przybycie na tą prezentację. Zacznijmy od krótkiej informacji na temat zarządzania w czasach pandemii. Jak Państwo wiecie, ze strony piątej w czasie tej pandemii bardzo koncentrowaliśmy się na zabezpieczeniu i bezpieczeństwie pracowników oraz klientów, jednocześnie zapewniając danie możliwości klientom realizowania transakcji, bankowania w sposób bezpieczny, w sposób zdalny, z domu. Również cały czas wdrażaliśmy cały szereg inicjatyw, które miałyby ułatwić kontakt z klientem oraz jakość obsługi, czyli śledzenie online wniosków o kredyty hipoteczne, co się przekłada na zwiększenie udziału elektroniki i również elektronicznych podpisów. Istotnymi elementami w tej bankowości w czasie pandemii to są wakacje kredytowe udostępnione klientom. Tutaj pokazujemy to na stronie numer 6. Już mamy niewielką część ekspozycji w dalszym ciągu w ramach wakacji, 526 milionów złotych, to jest jakieś 7% całości portfela kredytowego. Szczególnie jeżeli chodzi o moratoria publiczne, tutaj mamy bardzo niewielką część, tylko 444 wnioski, 50 milionów złotych należności, czyli 0,1% portfela. Jak pokazaliśmy wcześniej w poprzednim kwartale, wakacje kredytowe wygasają, szczególnie w czwartym kwartale, tak jak widać w prawym górnym rogu. I co ważne, trzeba powiedzieć, że jakość wygasających tych wakacji kredytowych klientów jak gdyby w dalszym ciągu pozostaje dobra. Włączyliśmy tutaj wskaźniki, które pokazują, że z kredytów hipotecznych złotowych tylko 1,1% miało zaległości.
z wakacjami kredytowymi i tylko 5% konsumpcyjnych kredytów. Czyli ogólnie rzecz biorąc, kredyty z wakacjami kredytowymi, które wygasają, tylko 0,5% ma jakieś opóźnienia na koniec tego roku. Odzysk
Activity and normal life,
czy odbudowa działalności normalnej, normalnego życia trwa, co widać na stronie 7. Dalej
payments,
rosną spłaty, wracamy do normalności, jeżeli chodzi o karty, transakcje kartami debetowymi.
On page number 8,
Na stronie 8 chciałbym podkreślić
the fact
fakt, że pomimo trudności, trudnych czasów, w których żyjemy, zadowolenie klienta pozostało na wysokim poziomie, co pokazują różne rankingi, gdzie Bank Millennium zawsze znajduje się gdzieś na pierwszych trzech miejscach. W takich sytuacjach jak wybór klienta, obsługa w oddziale, najlepsza obsługa zdalna, docenianie przez klientów. Te wszystkie wskaźniki były w stanie umieścić bank na jednym z pierwszych trzech miejscach, a wskaźnik NPS jest stabilny w porównaniu z poprzednimi latami, kiedy w 2020 rok był przecież stanowił dużo większe wyzwanie, jeżeli chodzi o restrykcje, jeżeli chodzi o obsługę w oddziałach. Na dziewiątej stronie uważamy rok 2021 za rok przejściowy do nowej strategii, biorąc pod uwagę niepewności, które w dalszym ciągu funkcjonują, szybkie zmiany, które następują w wyniku pandemii. Mamy konkretne cele do osiągnięcia w 2021 roku i w drugiej połowie tego roku będziemy przedstawiali nową strategię na następne 3 lata. Koncentrujemy naszą uwagę z jednej strony na szybkim odzyskaniu wyników, które znalazły się pod wpływem pandemii oraz cięć stóp procentowych i zamierzamy osiągnąć to, poprawiając wyniki biznesowe poprzez lepsze ceny i lepsze adresowanie podstawowych produktów, dwucyfrowy wzrost pożyczek gotówkowych i wyższa sprzedaż kredytów hipotecznych oraz odzyskanie
Second important focus on
wzrostu w korporacjach. Drugą rzecz to sprawność operacyjna, a tutaj wymagana jest reorganizacja procesów, reinżynieria procesów, standaryzacja i uproszczenia.
processes,
Mamy tutaj znaczne zyski, jeżeli chodzi o efektywność działania. Optymalizacja sieci oddziałów w 2019 roku się odbyła, więc jeszcze takie dodatkowe działania będziemy podejmowali i chcemy, żeby wskaźnik koszt do dochodu doszedł do 47% w 2021 roku. Celem jest pełna digitalizacja, gdzie mamy za cel przekroczenie poziomu 80% zdigitalizowanych klientów wśród aktywnych klientów,
digitalization, sales process,
z digitalizacją procesu sprzedaży,
being top-notch customer experience.
utrzymując najlepsze doświadczenia klienta i rozszerzając liczbę klientów poza obecne segmenty.
So now, also quickly, status
Teraz szybko chciałbym przedstawić stan integracji i synergii wynikające z transakcji Eurobanku.
integration and we have the start 2020,
Mamy tutaj początek roku 2020, gdzie widać, że już mieliśmy wpływ netto przed opodatkowaniem synergii na poziomie 100 milionów złotych, czyli spełnialiśmy plan, realizowaliśmy plan, który założyliśmy i ogłosiliśmy na początku.
by
I ta kwota synergii ma się podwoić w 2021 roku dzięki pozostałym kosztom integracji, które w dalszym ciągu będą wydatkowane, będą mniejsze, ale będziemy wykorzystali pełne korzyści z akwizycji i restrukturyzacji, które w międzyczasie się odbyły.
the more details shown on page.
Więcej szczegółów widać na stronie 12.
As I mentioned,
Tak jak powiedziałem, pozostałe koszty integracji są już marginalne i w konsekwencji
integration costs are marginal. Gross synergies will
synergie brutto będą w pełni wykorzystane w latach 21-22, tak jak na początku ogłosiliśmy. Przejdźmy teraz do wyników banku za czwarty kwartał i cały rok 2020.
the bank So we finished the year positive net profit
Zakończyliśmy rok zyskiem dodatnim netto 23 miliony złotych. Oczywiście to oznacza znaczną redukcję w porównaniu do poprzedniego roku w wyniku połączenia nadzwyczajnych sytuacji. Największą była znaczny wzrost rezerw na ryzyko prawne kredytów hipotecznych walutowych, które to rezerwy wzrosły o
by more than
ponad 400 milionów złotych, dochodząc do 714 milionów złotych w 2020 roku. W dalszym ciągu chcę podkreślić, że mieliśmy wzrost zysku operacyjnego 3% i w ramach tego
Still, I would highlight we had inside this 3%
wzrost NIM i zarejestrowaliśmy wzrost NIM oraz wzrost zysków prowizyjnych.
itself,
Biorąc pod uwagę ten wysoki wzrost, wyższy wzrost dochodów operacyjnych przekraczał wzrost kosztów. Mieliśmy więc dużo niższy zysk netto w konsekwencji tych znaczących dodatkowych rezerw na ryzyko prawne oraz rezerw na ryzyko kredytowe, częściowo związanych z pandemią.
we had finally
W rezultacie w 2020 roku mieliśmy marżę odsetkową netto, spadek o 2%, ale już zaczyna nam się odbudowywać ta sytuacja kwartał do kwartału. Ogólnie koszt do dochodów osiągnął 41% raportowany lub 46,7%, jeżeli wyłączymy sytuacje nadzwyczajne.
page
Na stronie 15 dodatkowe wskaźniki,
where highlight solid growth
gdzie chcę podkreślić solidny wzrost portfela kredytowego o 6,2% lub 8,7%, jeżeli wyłączymy walutowe kredyty hipoteczne, z niewielkim wzrostem depozytów w wyniku znacznego repricingu, który zrobiliśmy od momentu, kiedy NBP ciął stopy procentowe do prawie zero,
or 8.7, keeping also at the same time asset quality
jednocześnie utrzymując solidną jakość aktywów, NPL poniżej 3% w koszyku trzecim, poprawiając stopę pokrycia i jednocześnie utrzymując bardzo silny wskaźnik kapitałowy, współczynnik kapitałowy.
At the same time, I would also highlight
Jednocześnie chcę podkreślić znaczny wzrost
online customers
klientów online i mobilnych, 230 tysięcy w ciągu roku, przekraczając 2 miliony na koniec roku.
So page 16 is just highlights of
Strona 16 to tylko podkreślamy najważniejsze wskaźniki czwartego kwartału i całego roku. Poza tym, co powiedziałem, chcę podkreślić dobre wyniki, jeżeli chodzi o wzrost o 7% zysków prowizyjnych oraz spadek kosztów osobowych, silny wzrost przychodów niż kosztów.
costs, partially helped by.
Oczywiście tutaj pomogła nam transakcja częściowo z Eurobankiem i pokrycie i stopień pokrycia kredytów zagrożonych rezerwami.
Moving on to page,
Przejdźmy do strony 17.
we here illustrate here in more
Pokazujemy szczegółowo wyniki banku, jak ogłosiliśmy tydzień temu w naszym raporcie bieżącym.
so as
Strata netto 109 milionów złotych w czwartym kwartale w konsekwencji znaczących rezerw dodatkowych na ryzyko prawne kredytów walutowych, kredytów hipotecznych. Rok do roku bez pozycji nadzwyczajnych mamy spadek zysku netto o 23%
items we have
i
would have without
bez tych nadzwyczajnych pozycji mielibyśmy zwrot na aktywach 7,5%. Podkreślamy te liczby, żeby pokazać możliwości generowania wyników przez bank przed
impact of
wpływem pozycji nadzwyczajnych.
page 18,
Strona 18 pokazuje dynamikę NII.
there was
Mieliśmy drobny spadek 0,6% w porównaniu do trzeciego kwartału. To było wynikiem pewnych redukcji w ogólnych bilansowych, szczególnie w portfelu obligacji
balance sheet, especially bond portfolio, and also some accounting impact from the
i pewnych elementów księgowych wynikających z wakacji kredytowych, ale z drugiej strony pozytywnym aspektem jest to, że NIM wzrósł z 2,49 do 2,53% w czwartym kwartale.
went up net
Dochody prowizyjne miały dobre wyniki w czwartym kwartale, 7% rok do roku.
with especially stronger
szczególnie z lepszymi wynikami
payment cards.
na kartach płatniczych i ubezpieczeniach i produktach ubezpieczeniowych w tym kwartale.
On page 9,
Na stronie 19 przechodzimy do kosztów.
to
Dalej wdrażamy środki, które umożliwią nam zmniejszenie, ograniczenie bazy kosztowej. W sposób raportowany mamy wzrost 1,6%, ale tak jak pokazaliśmy, jasną tendencję spadkową kosztów osobowych w konsekwencji redukcji w liczbie pracowników, która nastąpiła po połączeniu z Eurobankiem.
we already show staff costs
W ciągu ostatnich 12 miesięcy dokonaliśmy redukcji ponad 1000 pracowników, co oznacza 14% spadek rok do roku. Jednocześnie prowadziliśmy proces optymalizacji sieci, co oznaczało zmniejszenie liczby własnych oddziałów o 128 i w ciągu ostatnich 12 miesięcy to w sumie oznacza około 21% naszych własnych fizycznych oddziałów, co jest konsekwencją zmian, które pojawiają się w systemie bankowym i środowisku, w którym działamy. Mamy mniejsze użycie oddziałów przez klientów, bardziej się koncentrują na bankowości zdalnej. Rok do roku mamy istotny wzrost kosztów
Banking Guarantee Fund.
funduszu gwarancyjnego, co również pokazuje, jest przyczyną częściowo wzrostu kosztów. Na stronie 20 jakość aktywów.
So despite
Pomimo nadzwyczajnego roku, który przeszliśmy, w dalszym ciągu zakończyliśmy rok z wskaźnikiem NPL poniżej 5%, koszt ryzyka raportowany 83 punkty bazowe w stosunku do kredytów ogółem. Jeżeli byśmy przyjęli rezerwy i wpływ pandemii, mielibyśmy koszt ryzyka 65 punktów bazowych do kredytów ogółem, czyli lekko poniżej sytuacji z zeszłego roku.
cost of risk, on page 21,
Na stronie 21, jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne walutowe, w dalszym ciągu redukujemy ten portfel o 8% rok do roku.
regarding the FX continuation of this reduction, mortgages
W tej chwili stanowi ten portfel 7,4% kredytów ogółem, a jednocześnie utworzyliśmy znaczące rezerwy na ryzyko prawne w czwartym kwartale, co daje nam pokrycie 6,4%, czyli łącznie rezerwy na ryzyko prawne w odniesieniu do należnych kredytów walutowych. I ta sytuacja jest podobna do poprzedniego kwartału.
Page 22,
Na stronie 22 płynność i kapitał. W dalszym ciągu tutaj mamy silną sytuację. Jeżeli chodzi o współczynniki kapitałowe łączny i Tier 1 mamy ponad 5 punktów procentowych poniżej minimalnych wymogów. Należy wziąć pod uwagę, że w tych poziomach wymaganych mamy bufor 3,4% związany z kredytami walutowymi, kredytami hipotecznymi.
moving now to the
Przejdźmy teraz do ostatniej części prezentacji, rozwój biznesu. 24 strona w roku 2020.
mortgage sales,
Sprzedaż kredytów hipotecznych
the best performing product,
to był najlepszy produkt w banku. Czwarty kwartał to
2 billion zlotys.
produkcja ponad 2 miliardy złotych, w całym roku 6,8 miliarda, czyli wzrost o 57% w porównaniu z rokiem poprzednim. Mieliśmy również w czwartym kwartale istotne odbudowanie aktywów w zarządzaniu i 3 miliony kart debetowych. Przekroczyliśmy 2 miliony aktywnych klientów cyfrowych i wzrost o 3,6%.
More details on 25,
Więcej szczegółów znajdziecie Państwo na stronie 25.
the driver of the growth for the last
Głównym czynnikiem napędzającym wzrost portfela to był wzrost kredytów hipotecznych ponad 12% przy mniższym wzroście konsumpcyjnych o 2%. Z drugiej strony depozyty klientów były stabilne na tym samym poziomie przy niewielkim wzroście detalicznych, skompensowanych niestety spadkiem w korporacjach, ale to jest naturalna konsekwencja faktu, że bardzo szybko i znacząco ograniczyliśmy wynagrodzenie za depozyty w konsekwencji decyzji podjętych przez RPP między marcem a majem. Po drugiej stronie
You can see the recovery
widzimy odbudowę
Customer funds.
Innych funduszy środków klientów. Tutaj mamy wzrost 6% kwartał do kwartału i w rezultacie skończyliśmy kwartał z łącznym saldem funduszy inwestycyjnym praktycznie na tym samym poziomie jak na koniec poprzedniego roku.
Page 26,
Na 26 stronie
digital continues to increase
w dalszym ciągu rośniemy cyfrowo i ta część jest coraz ważniejsza. Tu trzeba podkreślić, że w czwartym kwartale 59% sprzedaży pożyczek gotówkowych zostało zrealizowana cyfrowo i 26% otwartych rachunków bieżących zostało otwartych cyfrowo, czyli w dalszym ciągu obserwujemy
59% the relevance.
istotność i coraz większy udział digitalizacji w sprzedaży różnych produktów banku.
Also, growth on 27,
Ponadto istotny wzrost zanotowaliśmy na stronie 27 w płatnościach online przy największym wzroście transakcji BLIK o 91% rok do roku, liczba użytkowników 41% wzrost, transakcje e-commerce wzrosły o 90%.
online payments, BLIK transactions, 91%. Page 28 is just
Na stronie 28 tutaj pokazujemy opis naszych wysiłków, jeżeli chodzi o nowe rozwiązania, innowacje, aby utrzymać najwyższy poziom jakości obsługi w świecie cyfrowym, obsługi naszych klientów. Tak jak powiedziałem wcześniej,
time we also allow
jednocześnie umożliwiamy śledzenie przedprocesowania wniosku o kredyt hipoteczny zdalnie i rozszerzaliśmy możliwości
open banking supporting sales capability.
otwierania cyfrowego, wspierania bankowości detalicznej. I to samo dotyczy, ten sam postęp widać w platformie Goodie, 2600 dodatkowych kredytów poprzez aplikację. Strona 30.
More details about retail.
Więcej szczegółów o detalu.
So overall, retail loans grew
Ogólnie wzrost kredytów detalicznych o 1% lub 14% rok do roku lub 14%, jeżeli wyłączymy kredyty hipoteczne walutowe.
Total mortgage
Łącznie sprzedaż kredytów hipotecznych wzrosła o 57% rok do roku, 19% kwartał do kwartału, podczas gdy sprzedaż pożyczek gotówkowych bardzo dobrze funkcjonowała w tym nadzwyczajnym środowisku.
and while cash loan sales well, 6 billion zlotys of cash
0,6 miliarda złotych na początku roku tylko i utrzymaliśmy udział w rynku 10,7%.
a market share. On page,
Na stronie 41, 31 oczywiście liczba, tempo pozyskiwania nowych klientów spadło.
of course, the pace slowed down. Last quarter still customers
61 tysięcy aktywnych klientów, a 15 tysięcy mikrobiznesów i w dalszym ciągu wzrost idący w kierunku przekroczenia 3 milionów. Jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, 42, strona 32. Depozyty spadły w czwartym kwartale w konsekwencji wdrożenia opłat nad depozyty powyżej pewnego progu, bo generowaliśmy negatywną marżę w związku z podatkiem bankowym, utrzymując te depozyty.
on deposits above specific thresholds, a negative on the other side,
Z drugiej strony czwarty kwartał był pozytywny, jeżeli chodzi o odbudowę
loans to company
kredytów dla przedsiębiorstw, w tym leasingu i factoringu. Jeżeli popatrzymy na cały rok, mamy tylko 1% spadek, co jest lepsze niż
percent better than existing in the market,
to, co pokazywał rynek, ale mamy również mieszany obraz.
flat company portfolio, an increase of
Mamy stabilny portfel kredytów, 16% zwiększony factoring i leasing. Leasing był bardziej pod wpływem ograniczenia inwestycji. To widzimy na stronie 33, gdzie pokazujemy leasing, spadek leasingu 33% w ciągu roku, ale obroty faktoringowe wzrosły o 10% rok do roku. To są najważniejsze aspekty wyników banku po czwartym kwartale. Teraz mamy czas na Państwa pytanie. Dziękuję bardzo.
With your permission, we'd like to make a very brief
Chciałbym teraz zrobić bardzo krótką przerwę i będziemy grupowali pytania w sposób bardziej konsekwentny, co u nas umożliwi lepsze zorganizowanie.
discuss coming.